Już w połowie czerwca zostanie uruchomiona pierwsza w regionie brzozowskim siłownia na wolnym powietrzu. Jej montaż trwa w Parku Jordanowskim w Brzozowie. Siłownia outdoorowa to główny element inwestycji projektu realizowanego w tym miejscu w oparciu o wzniesiony w ubiegłym roku plac zabaw.
W bieżącym roku realizujemy kilka małych projektów, które służą przede wszystkim dzieciom i młodzieży. Wartość tych projektów to kwota około pięciuset tysięcy złotych, a dotyczy to przede wszystkim placów zabaw, skateparku i to, co chcę powiedzieć w chwili obecnej, końcem tego tygodnia zafunkcjonuje właśnie siłownia w otwartej przestrzeni w Parku Miejskim w Brzozowie przy placu zabaw. Także rodzice z dzieci mogą przyjść na plac zabaw, dzieci będą zajęte urządzeniami na placu zabaw, natomiast rodzice mogą skorzystać nieodpłatnie z urządzeń siłowni.
Wartość całego zadania wynosi siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Większą część, bo pięćdziesiąt tysięcy złotych, stanowi dofinansowanie z programu P R O F zrealizowane w ramach małych projektów L G D Ziemia Brzozowska. A zatem jeszcze przed wakacjami sprawność i zabawę chętni znajdą w Parku Jordanowskim.